Witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na ogórki koreczki w słoikach, czyli idealną przekąskę na zimę, która sprawdzi się na co dzień i na specjalne okazje. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Umyte i wysuszone ogórki razem ze skórką kroimy w grube plastry około 2-3 cm. Umytą i oczyszczoną z gniazd nasiennych paprykę kroimy w paski. Obraną cebulę kroimy w piórka. W umytych i wyparzonych słoikach umieszczamy naprzemiennie ogórki, paprykę i cebulę. Następnie do każdego słoika dodajemy po 3 ziarenka ziela angielskiego, po 2 liście laurowe oraz po małej porcji gorczycy. Do garnka wlewamy wodę oraz ocet. Wsypujemy cukier i sól. Następnie wszystko dokładnie mieszamy i zagotowujemy, po czym odstawiamy z ognia. Każdy słoik zalewamy gorącą zalewą do pełna. Szczelnie zakręcamy i pasteryzujemy około 20 minut. Następnie słoiki ustawiamy do góry dnem i pozostawiamy do wystudzenia. Po kilku dniach słoiki przenosimy w chłodne miejsce. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowitedania.com.